Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam kilka ćwiczeń na nerw łokciowy. Problem z nerwem łokciowym będzie dotykał szczególnie dwóch ostatnich palców, szczególnie od strony wewnętrznej. Czuć, że właśnie te dwa ostatnie palce są tak jakby uśpione, nie pracują odpowiednio. Do problemu może dojść przy ucisku tego nerwu w obrębie łokcia. Nerw łokciowy leży tuż pod skórą, po wewnętrznej stronie łokcia, dlatego bardzo łatwo go rozrazić. Nawet teraz Wam narysuję dokładnie, gdzie on się tu znajduje. W tym miejscu, tutaj. O. Opieranie się na łokciu, zginanie, opuchlizna, a również uderzenie może prowadzić do kontuzji. Mimo że do ucisku dojdzie w obrębie łokcia, objawy będziesz miał w ręce, w dłoni. Mała prośba, zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego nie zrobiłeś. Bardzo pomaga mi się to rozwijać. Teraz najlepsze ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, mobilizacja nerwu łokciowego, praca samym łokciem, zginanie i prostowanie nadgarstka. Drugie ćwiczenie, ćwiczenie telefon, przykładamy w ten sposób dłoń do ucha. Przytrzymać 1-2 sekundy. Następnie przykładamy rękę do czoła i uciskamy czoło dłonią. Trzecie ćwiczenie to już ćwiczenie aureoli. Odwracamy dłoń i krążące ruchy nad głową. Następne ćwiczenie odwracanie nadgarstka. Postaraj się w ten sposób kierować dłoń w kierunku twarzy, również nawracać przed ramię. Do tego możesz dorzucić pracę nadgarstka również. Idziesz wziąć prysznic, weź sobie ręcznik, a jak już nie masz ręcznika, tak jak ja, to weź sobie poduszkę i w ten sposób wycieramy sobie plecy, mobilizujemy nerw łokciowy w ten sposób. Bardzo dobre ćwiczenie. Wybierz sobie talerz lub książkę i w ten sposób przenosisz książkę do tyłu, pracujesz nadgarstkiem, dłonią przed ramię. Zwróć uwagę, jak mocno pracuje tutaj kończyna górna. Bardzo dobre też ćwiczenie właśnie na mobilizację nerwu łokciowego. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.